Jak wiemy, w szermierce niemieckiej są pewne takie pryncypia, które mówią ogólnie, co robić, co nie robić. Jest takie ogólne zalecenie, że podchodząc do przeciwnika zbrojnie, powinniśmy atakować górne otwarcia na rzecz dolnych. Bardziej zalecane są ataki na górne otwarcia, tak zresztą są wszystkie techniki, ale są wyjątki. Jednym z wyjątków jest Zwerchhau w Pflug. Od Zwerchhau w Pflug rozpoczynają się seryjne ataki, jedna z możliwości seryjnych ataków, więc zrobimy sobie teraz Zwerchhau w Pflug, a potem przejdziemy do seryjnych ataków. Także dobrać się w trójki, bo tak się Wam wygodnie ćwiczyło. Ja pokażę. Irek. Nie ma Irka. Chodź. Już jest. Po, stoisz, nie robisz nic. E, Fom tak, to jest, atakujemy dolne otwarcie. Podchodzimy do przeciwnika, Zwerchhau, atakujemy jego łokieć. Musimy zwrócić uwagę na lekkie przynajmniej zejście i na to, przyłóż miecz, i na to, żebyśmy byli dobrze chronieni przed jego ewentualną kontrą. Tak? I od tego zaczniemy. Atak w pług. Jest to Zwerchhau, nie Unterhau. Ok, już Wam powiem pierwszy problem, z czym się wiąże. Zwerchhau opisano ze skokiem. Jeśli zrobicie mały krok, to żeby dosięgnąć przeciwnika, musicie opuścić ręce w dół i nie dacie rady zakrywać e, głowy, tak? Czyli doskoczyć do przeciwnika. Ok? Trzymasz miecz, nie przekrzywiasz go, trzymasz miecz normalnie i przeciwnik nie wie, co zrobisz. Czy zaatakujesz normalnie, czy pójdziesz uderzeniem w dół. Nie? Żeby nie zdradzać intencji, czy tego, co chcesz zrobić. Nie? Czyli podchodzisz, Zwerchhau i przekręcasz w dół. Dobra? Ok, zwróćcie uwagę na jedną rzecz, która wyjdzie, mianowicie umiejętność trzymania miecza. Jak trzymamy prawą ręką miecz ściskając, nie zrobimy Zwerchhau w pług, jak zresztą wielu technik, w Binden choćby. Przypomnieć ogólną naukę, która ręka rotuje, która prowadzi, jak się trzyma miecz.
No, ćwiczyć. Prawa, prawa ręka nie ściska miecza mocno. Ja prowadzę uderzenie, jestem w stanie zrotować, ale prawa musi być luźna. Lewa rotuje. Tak. Przekręcamy lewą. Kolejna informacja, tak na szybko, uderz mocno w pług napisano. To uderzenie nie jest szmatą, tylko mocnym uderzeniem. Przeciwnik, chcemy przeciwnika trafić, albo żeby się zasłonił. Zejście, wiesz? Jak ja podchodzę, zejście. Jak ja go tu złapię, żaden problem go potem na drugą stronę przeorać. Tylko robiąc to prosto, prosto, no to ja nie zyskuję otwarć, nie? Czyli podchodzę, nie mam problemu, lekkie zejście. Jak zasłoni, przechodzę na drugą stronę, nie? Jak zasłoni, cofam w drugą stronę i odchodzę. Dobra, mamy atak pług. Teraz przejdziemy na uderzenie do oksa. Czyli uderzyliśmy mocno, fajnie się stało, że przeciwnik został trafiony, więc wykonujemy abzug. Jeśli przeciwnik się zasłonił, e, idziemy do oksa. Irek? Czyli będąc w dwa cfery w krzyż, podchodzę do przeciwnika. Raz, dwa. I tylko tyle. Na razie, tak? Raz, dwa. I tu możemy dalej kontynuować. Przeciwnik, potem sobie przejdzie, przejdziemy do dalszych technik, jeśli się, jeśli przeciwnik wchodzi w binden, albo to przypomnę, albo jeśli się zasłania, to już robiliśmy. Czyli jeszcze raz. Raz, dwa. Dobra? Proszę. Bardziej, bardziej kryty, żeby, żeby, żeby być zakrytym, nie? I na drugą stronę.
Aha, i do wołu tutaj, dobra.
Tak. Oks. Super, tylko bym poprawił jeszcze, moc, czek, odsuń się, mocniejsze podejście nóg, żeby być mocniej. To drugie uderzenie na razie bez żadnych innych technik, tylko żeby trafić. Chyba że ktoś się pewnie czuje, to może kontynuować.
Ja osobiście robię po trajektorii skośnej, ale tutaj każę robić Zwerchhau prosto.
Jeszcze drugie pytanie.
No.
Jak kontynuujesz przyciągnięcie, to ten zamach od razu staje w miejscu.
Tak, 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 tak.
Właśnie nie do
Robię raz, dwa. Nie? Jeśli on, dalej będziemy robić, jeśli on blokuje, blokuje, przechodzę w łokieć.
To, co robiliśmy wcześniej.
Tak. Teraz z oksa udamy się w dół z powrotem. Czyli podchodzę do przeciwnika. Raz, dwa, w łokieć i odejście. Możecie bez odejścia robić. Raz, sorry, sorry, bo ja zrobiłem do oksa. Raz, dwa, przeciwnik zasłonił się daleko, idę do łokcia. I też jestem zasłonięty rękami do przeciwnika i mogę się oddalić. Dobra? Czyli raz, dwa, trzy. Tak jak napisano w traktacie. Oks, pług, oks, pług. Jeśli przeciwnik zasłoni się tutaj, no to zostaje tu. Jeśli przeciwnik jest tutaj, to robię binden, nie? Ale to do, pójdziemy dalej.
A jeżeli przeciwnik się zasłania blisko siebie i krótko?
Jeśli idzie tu, raz, sorry. No. Tyle w temacie.
Czemu mi uczestników psujesz?
No bo się pytał, co ma zrobić, no mu pokazałem.
Umarł.
No, tylko widzisz, super, tylko nogi. Raz, dwa, z powrotem. Żeby być od strony, od strony raz, dwa, tu. I też się zasłaniam mieczem. Nie? Takie informacje praktyczne. Znaczy wszystkie generalnie według e, mojego doświadczenia, wszystkie problemy biorą się jak kula śnieżna, jak lawina z, z takiej małej kulki. Więc e, robiąc Zwerchhau liniowo, nie zrobimy ataku na cztery otwarcia. Trzeba pamiętać, że Zwerchhau jest skróconego miecza, że traktat mówi o skokach, albo przynajmniej dobrych krokach, o ataku ze strony na stronę, czyli jak ja atakuję przeciwnika, to ja muszę go atakować ze strony do strony. Nie mogę tego robić prosto. Eee, także spróbujcie jeszcze teraz zwrócić uwagę na pracę nóg. Tak?
A, czyli nie robisz pełnego.
Przy kroku nie dostawiasz nogi, dopiero.
Nie, nie, dos- nie dostawiam nogi, jeśli chcę zostać. Jeśli chcę zostać na górze, raz, no to zostanę tu, ale w tym momencie już wrócić na tą stronę jest problem. Muszę mocno skoczyć, a to już jest wolne. Tempo nie powinno w walce spadać, nie? Czyli jeśli robię dwa szybkie ataki, to trzeci wolny raczej mi nie wyjdzie.
Czyli raczej przyspieszasz.
Zwróćcie uwagę na atak ze strony na stronę. Możecie spróbować skoczyć, jeśli się pewnie czujecie.
Czyli nie do, przy drugim nie dostawiamy nogi.
Podchodzę. Raz, dwa, trzy. Nie?
Czyli nie dostawiamy nogi przy drugim.
Ani przy jednym, ani przy drugim. Nie dostawiamy tej nogi. Nie dostawiamy tej nogi. Raz, dwa, trzy. I pracujemy ciałem. Jak wygenerujemy z pracy ciała siłę, to ten przeciwnik będzie, tak jak pisze u Dobringena, zasypany uderzeniami. On się temu zasłania, bo jest to konsekwencja naszego mocnego ataku. On nie będzie walczył jak idiota, ale jeśli my mu puścimy mocny atak, to on musi zastawić. Przynajmniej powinien. Chyba że jest lepszy, no to skontruje. Nawet jeśli się wycofa, tak, wycofa się, no to będziemy dalej pracować. Albo jeśli całkiem się wycofa, no to wyrzucimy mu długi sztych przed siebie. Niemniej atak ze strony na stronę. Zwróćcie jeszcze raz uwagę, żeby podejść, żeby podejść raz, głębiej, głębiej. Jesteśmy w stanie go sięgnąć, tak? Jeśli obroni się całkiem daleko, no to ogólne teorie ataku na drugą stronę. Jeszcze to poprawimy i sobie jeszcze coś zrobimy. Dobra, teraz e, trzecie uderzenie może być z powrotem w pług, tak jak robiliście dotychczas, albo do oksa. Irek? Czyli wolno. Raz, dwa, trzy, albo wracam tu.
Zależy, gdzie się zasłoni.
Na razie tutaj. Jak przeciwnik zasłoni się, nie robimy nic. Można dalej przejść do kolejnych sekwencji, ale to sobie później zrobimy już na koniec. Pokażę ogólną teorię, jak to wygląda, jak to powinno wyglądać według traktatu. Dobra? Tak, czyli raz, dwa w głowę albo z powrotem tu.
No.
Ma coś jakieś uwagi?
E, tylko nad samym cwerem, tak, jak podchodzisz, to, to ma być, inaczej go nie zmusisz.
No.
A ty wiesz, o czym ja mówię.
I ten.